Cześć wszystkim. Bardzo szybkie wideo. Dzięki, Norb, za komentarz wczoraj, bo dzięki temu widzimy tutaj ten poster, który mi się właśnie przypomniał. Plakat, poster. E, I tutaj mamy ewolucję alfabetu. Co mi się przypomniało, że w starej łacinie przecież mieliśmy W jak agwa, jak akwarium, takie twarde. A potem to się zmiękczyło do aqua, które słyszymy w językach bardziej na zachód. Albo na zachód, zależy, w którą stronę siedzicie. E, I tutaj mamy właśnie tą literkę U rozdzielającą się na trzy współczesne U. I to jest double U, right? There's a U and there's a double U. <laughs> Tak samo Y, nasze współczesne E się też wydzieliło z tej samej litery. Widać, była potrzeba. W ogóle na useful charts kropka com są różne fajne sposoby organizowania wiedzy w, jeśli nie przystępne, to graficznie estetyczne plakaty, które można powiesić sobie na ścianie. To nie jest odcinek sponsorowany. Trzymajcie się. Cześć.